Jesteśmy w Sportbarze przy ulicy Rakowickiej w Krakowie, a moim gościem jest Krzysztof Kciuk, pierwszy polski uczestnik Mistrzostw Świata w darcie organizacji PDC. Witaj, Krzyśku.
Witam.
Będziesz brał udział w grudniu w turnieju World Cup of Darts wspomnianej organizacji. Może powiesz naszym widzom parę słów o tym, na czym to będzie polegać.
Jest to turniej drużynowy, drużyny dwuosobowe, 24 kraje, najlepsi zawodnicy z tych państw.
A jak ci najlepsi zostali wybrani?
Najlepsi zostali wybrani poprzez ranking, jest prowadzony ranking ogólnoświatowy i na jego podstawie wybierane są osoby.
Czyli gracie w turniejach organizacji PDC, dostajecie punkciki i wskakujecie do World Cup of Darts.
Tak, dokładnie.
A kim będą wasi pierwsi przeciwnicy?
Pierwsi przeciwnicy to Nowa Zelandia, doświadczeni zawodnicy, ale myślę, że poradzimy sobie.
Wspomniałeś właśnie, bo zawodnicy, wspomniałeś, że jedziecie parami. Z kim ty będziesz grał?
Ja będę grał z Krzysztofem Ratajskim.
Jest to nie pierwszy twój turniej telewizyjny, tak Sky Sports nadawało te Mistrzostwa Świata, również będzie World Cup of Darts. Jak sobie radzisz z presją? Jest jakaś, występuje?
Na pewno jest jednak ten wcześniejszy turniej na pewno wpłynął na to, że jakoś inaczej do tego turnieju podchodzę. Na pewno będzie lepiej.
Czyli wszystkiego dobrego, dobrych wyników, świetnych rzutów.
Dziękuję.